Stadion Olimpijski we Wrocławiu bardzo powoli zapełnia się widzami. Przybywają oczywiście także kolejni żużlowcy, którzy wystartują w tym jakże prestiżowym turnieju o Złoty Kask. Mówi się, że to rewanż za finał indywidualnych Mistrzostw Polski, a zatem na pewno emocji tutaj nie zabraknie. Na pewno będą starali się bracia Gollobowie, by ta passa trwająca od 5 lat nie została przerwana, by jeden z nich znów zakończył zwycięsko zawody we Wrocławiu. Zobaczymy, jak będzie. Coraz więcej widzów na stadionie, choć po niebie przesuwają się ciągle takie ciemne chmury. One wprawdzie nie są typowo deszczowymi chmurami, ale parę razy już kapnęło z nieba. Na szczęście to było tylko straszenie. Miejmy nadzieję, że pogoda nie sprawi nam tu jakiegoś przykrego psikusa. Mówiłem, że dojeżdżają kolejni żużlowcy, a zatem Robert Rymarowicz rozmawiał z jednym z nich.
Tego żużlowca nie trzeba Państwu specjalnie przedstawiać. Nasz najlepszy zawodnik Tomasz Gollob. Tomku, cieszymy się bardzo, widząc Cię we Wrocławiu. Tym bardziej, że w zeszłym roku nie wystąpiłeś w turnieju o Złoty Kask.
No tak się stało. W zeszłym roku, w tym roku poleciałem innymi liniami, również wracałem z Anglii dzisiaj i dojechałem do celu bez większych nieporozumień i rzeczywiście jestem tutaj na tym torze po to, żeby powalczyć dzisiaj z moimi kolegami i myślę, że dzisiaj ten dzień będzie mój.
Tak się składa akurat w Złotym Kasku, że od kilku lat nagroda pozostaje w rodzinie Gollobów. W ubiegłym sezonie zwyciężył twój brat Jacek. Czy dziś także któryś z Gollobów wyjedzie z Wrocławia z tym motocyklem? To jest główna nagroda, który akurat tutaj stoi za nami.
Nie mam nic przeciw, jeżeli by zostało to w rodzinie, tym bardziej, że jeżdżę właśnie na Jawie, a to jest właśnie cały motocykl Jawy. No ale cóż, trzeba docenić innych przeciwników i starać się, żeby jak najmniej punktów dzisiaj zgubić. Tor jest trochę twardawy, wszystko się może zdarzyć, no ale niemniej dla wszystkich jednakowe warunki. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie to dobry mój występ, jak i dla mnie, jak i dla mojego brata.
Mówi się często, że Złoty Kask to okazja do rewanżu za finał indywidualnych Mistrzostw Polski. Czy dla ciebie także?
Znaczy, nie można tego tak stawiać. Rewanż za Mistrzostwa Polski, nie wiadomo kiedy i w jakich warunkach by się odbywał, nie wiadomo kto wygra, natomiast na finał Mistrzostw Polski wiadomo jest, że jadą w tym momencie najlepsi zawodnicy i zdobywają to trofeum. Także myślę, że dzisiaj ja bym tak tego nie nazwał. Dzisiaj po prostu jest jazda o dobrą nagrodę, o to, że dzisiaj bodajże kanał sportowy Wizji Sport jest otwarty. Dzisiaj, że tak powiem, premiera. Także wydaje mi się, że tutaj dzisiaj są takie główne cele, a oczywiście wygra lepszy.
Tomku, nie uwierzę, że nie myślisz już o tym, co się stanie w przyszłą sobotę. Przed tobą chyba najważniejszy turniej w życiu, Grand Prix w Vojens. Pierwsza sprawa, która na pewno interesuje kibiców. Jak się czujesz fizycznie? Jak sprawa kontuzji, którą odniosłeś w czasie ostatniego Grand Prix w Bydgoszczy?
Jeśli chodzi o przygotowania, oczywiście trwają i są starannie przygotowane. Zdaję sobie sprawę, że w tym dniu jeden z nas wygra. Ta moja przewaga jest punktowa bardzo mała i bardzo duża. No, według mnie nie ma wcale. Któryś z nas trafi w dzień i wygra te zawody. Oby łaskawość była dla mnie i żebym ja te zawody wygrał, czy był przed Tonym w najważniejszym momencie. Natomiast jeśli chodzi o kontuzję, no rzeczywiście ciągnie się ta kontuzja. Mam prawego uda od Grand Prix w Bydgoszczy. Może ten upadek tak mocno nie wyglądał, natomiast skutki są bardzo duże i jeżdżę cały czas z otwartą raną. Taką raną, z której jest wyrwane trochę mięsa i powiedzmy nie chce się to goić w wielkości pięści. Jest to przykre i bolesne dla mnie, dlatego że muszę jeździć z opatrunkami, natomiast gorsza rzecz się dzieje, bo zaczyna mnie ta rana boleć, także no, coś się dzieje chyba nie tak. Będę musiał podejść do swoich lekarzy i że powiedzmy na moment Grand Prix w Vojens ta noga była w 100% sprawna, ale to jest rzeczywiście przykra i taka długotrwała kontuzja, bo jest wyrwane trochę mięsa i skóra i to wszystko było spalone od koła. No to niestety nie chce się tak szybko goić i to mnie właśnie spotkało, ale myślę, że to nie będzie miało wpływu na cokolwiek i jak widzieliśmy, jeżdżę już w spotkaniach ligowych tu w Anglii coraz lepiej. No, na pewno nie pomaga, lecz przeszkadza ta kontuzja.
Strasznie to wszystko zabrzmiało, nie będziemy cię prosić, żebyś pokazywał nam tą ranę, bo nie chcemy tutaj robić horroru. Mimo wszystko wiesz na pewno, że cała żużlowa Polska będzie ci kibicować, że fani wierzą w ciebie do końca, a znając ciebie mają chyba takie podstawy, bo jesteś bardzo twardym sportowcem i wiem, że i tak na torze w Vojens dasz z siebie wszystko.
No na pewno tak. Na pewno wszyscy ci, którzy pojadą, nie będą zawiedzeni. Myślę, że będę walczyć do ostatniego metra. Nie mam zamiaru lekko punktów oddawać, czy też złożyć broń. Akurat odporność psychiczną mam bardzo mocną, dużą. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś się może bać, to niech się boi Tony. Natomiast ja, jeżeli przegram, to w sportowej rywalizacji.
Drodzy Państwo, zapraszamy wszystkich do Vojens i przed ekrany Wizji Sport. Oczywiście na żywo transmisja w naszym programie. Wszyscy ściskajmy kciuki za Tomasza Golloba.
Chyba nikt z Państwa nie ma wątpliwości, że będziemy oczywiście trzymać kciuki za Tomasza Golloba. Grand Prix w Vojens dopiero przed nami. Przed nami także jeszcze ciągle zawody we Wrocławiu o Złoty Kask. To, co Państwo widzą na obrazku, to jest wielki tort urodzinowy Wizji Sport. Oczywiście także i z tym tortem związane są pewne niespodzianki, których absolutnie nie wypada teraz zdradzić. A zatem Grand Prix w Vojens, zawody o Złoty Kask. To wszystko zobaczyć można tylko w Wizji Sport. Już niebawem spotkamy się znów we Wrocławiu.